Siemka, siemka. Mm, Jestem już po, nie wiem, iluś tam meczach w Squad Battles. E, poprawiłem swój skład. Może nie jakoś zdecydowanie, ale no <laughs> troszkę lepszy jest, bo na chwilę obecną wygląda on właśnie tak. E, tutaj mam jakiegoś dziada z Macedonii na bramce, ale w Squad Battles akurat spisywał się nieźle. Obrona Christian, Christiansen i Torres, Balenciaga na lewej, e, Vasquez na prawej, e, Le, Lemar Muniain, Jezu, nawet nie mogę dobrze tego wypowiedzieć. I Ander Herrera w środku pomocy. O dziwo Herrera mnie zaskakuje na razie pozytywnie. Gdy otwierałem paczkę z nim, to nie byłem przekonany do niego, a okazało się, że w zasadzie na razie dość przyjemnie mi się nim gra. No i cóż, tutaj z przodu Danjuma, Iñaki Williams oraz Jose Callejon. Pewnie pierwszy do wymiany będzie Callejon z przodu. Lewą obronę też będę musiał sobie poprawić na pewno. No ale na razie taki skład, że można spróbować grać, zacząć grać w Division Rivals yy, i za chwilę do tego przejdziemy, ale no jako... Ale przed meczem w Division Rivals chciałbym nanieść jakieś poprawki na stadionie. No i cóż, i zaprezentuję wam mniej więcej jak i co sobie poprawiać. Przejdziemy sobie do klubu. Ja tu mam ten herb Lecce. Chyba poszukam jakiegoś... Zobaczmy, czy mam coś fajniejszego. Piasta Gliwice nie wezmę. Nie po drodze mi jakoś mocno z Piastem. Hmm. Cóż, może dla jaj wezmę sobie tę A F C Richmond. Szczerze mówiąc, nie oglądałem filmu związanego z, z tym klubem, ale z tym wymyślonym klubem, ale mogę grać z takim herbem na razie. Co do strojów w zasadzie muszę się zastanowić. Na razie mam większość takich paskudnych strojów, ale też te stroje francuskie, które sobie wybrałem, no średnio mi leżą, na dobrą sprawę. Kurde, no. Zastanawiam się między tym a tym. Może dam sobie to, to... A na wyjazd. Te. Dobra, może piłkę też sobie zmienimy. A, nie mogę jeszcze. Sprawdźmy, czy można zmienić cieszynkę.
Dobra, bardziej mi się ta podoba na tę chwilę. Jeszcze części, e, części personalizacji nie odblokowałem, no ale można już, no, no trochę na stadionie można zmienić. Czy sam stadion możemy, z-, mogę zmienić? Mogę. Ogólnie mogę, ale chyba nie do końca na lepszy, więc zostaniemy na tym stadionie pretendenta. Na razie nie chce mi się wydawać kasy na, e, na jakieś nowe, e, stadiony, bo wolę przeznaczyć pieniądze na, e, na zawodników. Ogólnie te motywy w większości też takie średnie. A, niech będzie to. No, w zasadzie na ognisty. Kolor krzesełek. Błękitny. No taki jasnofiolet, trochę taki oczojebny, tak, ale spoko mi to wygląda. Sprawdźmy trybuny. No, damy to. Skoro mam ogniste, to może żółto-czerwony. Sektorówki. No, żeby się zgrywało kolorowo, też damy loża V I P. A tu damy Phoenix. W ogóle widzę, że w porównaniu z, z FIFA dwadzieścia dwa jest troszkę więcej opcji do wyboru. Troszkę więcej tych trybun do udekorowania jakimiś pseudosektorówkami, choć tak naprawdę <laughs> będąc jakimś, nie wiem, prawdziwym kibicem z trybun fanatycznych, to można by się było obrazić na słowo sektorówka przy, <laughs> przy tych serpentynkach. Pirotechnika za bramką dla mnie to jest e, mega, mega fajny dodatek. Także musi być obowiązkowo. Później pewnie sobie będę mógł zmienić kolor siatki, to też sobie na pewno zmienię, bo akurat gdzieś pirotechnika i kolor siatki to są rzeczy, które mi się najbardziej podobają. No i cóż, w zasadzie jeśli chodzi o przystrajanie stadionu, to, e, to tyle. No i za niedługo będę, w zasadzie za moment w końcu zmierzę się w Division Rivals, zobaczymy, jak mi pójdzie. Ale do tego nagram e, oddzielny filmik. Także dzięki, dzięki, że byliście i do zobaczenia w kolejnym e, filmiku. Trzymajcie się, hej.